Teraz produkt. Produkt to nie jest wcale prosta sprawa, dlatego że produktem może być fizyczny przedmiot, może być jakaś usługa, może być jakiś ni to przedmiot, ni to usługa, czyli powiedzmy wynajem czegoś. No różnie to już bywa. Jeśli mamy dobry produkt, to musimy pamiętać, że on się sam nigdy w życiu nie obroni. Tutaj to jest naprawdę w, w tym filmiku w pigułce, w malutkiej pigułce, dlatego że w programie Praktycznej Nauki Biznesu na temat produktu mamy poświęcony jeden wielki blok, w którym jest kilka różnych zajęć oraz blok ćwiczeń, na których też później wdrażamy pewne produkty, patrzymy, czy one funkcjonują, na jakich zasadach one powinny funkcjonować, dlaczego sądzimy, że tak, a nie inaczej one będą funkcjonować. W ten sposób tak naprawdę budujemy już sobie w głowie nasz przyszły biznesplan, częściowo przynajmniej na temat produktu. Produkt lub usługa, czyli nazwijmy to wszystko produktem końcowym, to jest coś, co nie obroni się samo, jeśli nie umiemy tego dobrze sprzedać. Stara prawda marketingowa mówi tak: jeśli masz dużo kasy, to sprzedasz cokolwiek to by nie było. Jeśli nie masz jednak tej kasy, no właśnie, no to co musisz zrobić? Musisz go odpowiednio zareklamować. Ym, powiedzmy, y, jakiś wizjoner, niesamowity informatyk, który wymyśla jakąś nową aplikację, y, niekoniecznie musi być dobry z komunikowania, jak ta aplikacja powinna działać, y, do czego ona służy, z czym się ją je, dlaczego ja jako odbiorca miałbym chcieć tą aplikację od niego kupić i akurat za takie pieniądze. On potrzebuje marketera, marketera, który ładnie to wszystko ponazywa, copywritera, który to opisze, który, który będzie miał pieczę nad na przykład yy, social mediami, który zakomunikuje klientom po prostu ten produkt. Czyli pewne rzeczy musimy podzielić niestety na y, kilka różnych zadań, a te zadania przekazać odpowiednim osobom. My uczymy też, w jaki sposób robić pewne takie rzeczy samemu, zwłaszcza jeśli jeszcze nas nie stać na wynajęcie takich osób, jako osoby, które y, tylko wykonują dla nas, jako freelancerzy być może tą jedną pracę. Y, Jakby nie było, pewne rzeczy da się zrobić samemu, nawet w tej jakże trudnej dziedzinie, ale trzeba wiedzieć, że te rzeczy w ogóle są potrzebne i komu one są potrzebne, w jaki sposób one powinny być robione. Bardzo ważnym problemem produktu jest częstokroć to, że kiedy już wpadniemy na jakiś genialny pomysł i on jest tylko nasz, mamy taką wewnętrzną niechęć do poszukania porządnego w internecie, czy aby ktoś przed nami już tego nie wymyślił. E, niestety potem się okazuje, że pewne rzeczy ktoś e, wymyślił przed nami, a one są e, podobne albo takie same, no i już niestety witki opadają, nie chce nam się wchodzić w to, co, e, co chcieliśmy zrobić wcześniej, a niekoniecznie wcale musi oznaczać to jakąś porażkę. Bywa tak, że wiele, wiele biznesów i to startupowych, nowatorskich, to jest nic innego jak po prostu lepiej wykonana rzecz, którą już ktoś wcześniej wymyślił. To jest taki dzisiejszy trend, dlatego że trudno jest tak naprawdę wymyślić coś nowego. Z drugiej jednak strony, jeśli wymyślimy coś nowego, nie dostrzegamy podobieństw w produktach troszeczkę innych i nie śledzimy przez to, jak tym produktom się udawało. Czy w ogóle im się udawało, czy może plajtowały. Była taka znana historia pewnego człowieka, który odszedł z bardzo, bardzo dużej firmy, wymyślił bardzo fajny produkt, spytał ludzi na ulicach, spytał ludzi w internecie, czy oni by ten produkt kupili. Oczywiście wszyscy powiedzieli, że to jest genialny pomysł, że pierwsze co od razu kupiliby ten produkt. Poszło sztuk jeden. Facet zwolnił się z, ze znakomitego stanowiska w dużym koncernie, poszła mu jedna sztuka jego produktu. Firma została zamknięta. Co zawiniło? No oczywiście można powiedzieć, że e, jeśli przeprowadził badania, no to już nic innego nie zawiniło, jak tylko klienci. No, doszukiwać się można jak zwykle e, bardzo wielu powodów takiego czegoś, jak plajta e, świetnego startupu z nowatorskim pomysłem. E, no niestety jednak samo badanie, pytanie ludzi, <laughs> ludzie zawsze ci powiedzą, że coś kupią, tak po prostu, bo chcą być mili, bo, bo coś jest rzeczywiście interesujące, ale tak naprawdę to nie jest klient, który będzie przywiązany do twojego produktu. On niekoniecznie w ogóle chce go w tym momencie kupić. Może wtedy, kiedy zatrzymałeś go na ulicy, on by to wziął, ale kiedy już wychodzisz z tym na szerszy rynek, musisz mieć naprawdę kupę kasy czasami na marketing albo świetny pomysł na marketing, który rozniesie się wirusowo sam w sobie za praktycznie żadne pieniądze. Więc pamiętajcie, dobry produkt rzadko kiedy radzi sobie sam. I jak w moim przypadku na przykład ja nie mogłem zareklamować produktu w taki sam sposób, jak reklamowali go inni w moim mieście, dlatego że nie miałem żadnych pieniędzy. Musiałem zrobić to w zupełnie inny sposób, musiałem nie tyle sprzedać produkt, co samemu stać się produktem, czyli sprzedać siebie, nakręcić filmiki, pokazać, jak działa metoda, którą pracujemy. To się rozeszło gdzieś tam wiralowo, trzy dni na pierwszej stronie wykopu, ileś tam tysięcy wejść przez tych kilka dni, no i się okazało, że to był sukces, mnóstwo, mnóstwo klientów przyszło do nas dzięki takiemu właśnie marketingowi i wydaliśmy na niego tyle, ile kosztowało wtedy cztery bateryjki do aparatu, którym nagrywałem tamte filmy. Czasami trzeba sprzedać po prostu siebie, a nie tyle sprzedać sam produkt. Zobaczcie, jak robią to bardzo znani właściciele startupów w Polsce, którzy na Facebooku na przykład prowadzą swoje fanpage jako oni sami, jako osoby prywatne, natomiast wplatają tam co chwilkę jakieś swoje historie sukcesu, mniejsze lub większe, które im się przytrafiły lub przytrafiają od czasu do czasu i też jakieś ciekawostki na temat prowadzenia firm, na temat tego, jak im się to udało, jak im się to udaje. Oni sprzedają tak naprawdę siebie za powiedzmy, że zero złotych, bo tak naprawdę to jest ich czas, a czas to pieniądz, no ale jeśli mają chwilkę i mogą ją poświęcić, tak jak ja w tym momencie, na nakręcenie filmu, oni piszą artykuł, też kręcą filmiki, no i w ten sposób oni sprzedają produkt bardzo, bardzo skutecznie. To jest tylko taka podpowiedź, jak to zrobić, ale oczywiście wszystko zależy od produktu, dlatego ćwiczenia z, z takich rzeczy jak właśnie sprzedaż produktu są niezbędne, czyli musimy zobaczyć, jaki produkt wymyśliliśmy, pokazać, czy potrafimy go sprzedać i czy błędem jest to, w jaki sposób my go sprzedajemy, czy błędem jest sam produkt.